Powiedz mi o Beliarze.
To moja żona!
Są tutaj jakieś interesujące rzeczy?
Jest burdel i knajpa. Właściciel nazywa się...
Wielmożny Lord Hagen.
Możesz mi ugotować zupę?
Gotuję dla wszystkich. Jeśli chcesz, mogę gotować i dla ciebie. Musisz mi tylko przynieść.
Oddziały królewskie.
To za straszliwe niebezpieczeństwa. Owce?
Takiego słabeusza jak ty zjedzą żywcem na śniadanie.
Powiedz mi o Innosie.
Dobrze. Innos jest pierwszym i najpotężniejszym z bogów. To on dał światu...
Dziewczyny.
Pytałem, kim jesteś.
Jestem Valentino Przystojniak. Lekkoduch i bawidamek. Te wszystkie beztroskie bogate wręcz się na mnie rzucają.
Ścierwojady
Mam ważną wiadomość dla Lorda Hagena.
No cóż, stoisz przed jednym z jego ludzi. O co chodzi?
Chodzi o święty artefakt, pyszną baranią kiełbasę. Co się stało?
Paskudne chrząszcze.
Puszą się w zamku i przechwalają, że potrafią załatwić problem ze smokiem.
Słyszałem już o tobie. Jestem Lord Hagen, królewski paladyn, wojownik w służbie Innosa i namiestnik Khorinis. Jestem zajętym człowiekiem, więc nie marnuj mojego czasu.
Armie ciemności zbierają się w pobliżu miasta Czerwonej Latarni.
Mówisz więc, że Lord André przyjął cię na służbę. Mam nadzieję, że będziesz tu przychodził i trenował regularnie. Ruga będzie twoim nauczycielem kusznictwa. Natomiast Mortis pokaże ci, jak zwiększyć siłę. Jednak najważniejszym aspektem treningu jest porządne nauczenie się machania mieczem. Jeszcze będzie z ciebie niezły wojownik, masz moje słowo.